Tiktokerka Dobra Faza chętnie dzieli się ciekawostkami na temat życia prywatnego oraz kariery. Niedawno popularna influencerka wyznała, że od dłuższego czasu jej sprawami zawodowymi nie zajmuje się żadna agencja. Co więcej, do podjęcia tej decyzji namówił ją znany youtuber. Ewa Zawada opowiedziała o swojej menadżerce, jest takim moim aniołem stróżem. Ostatnio Dobra Faza poprosiła na Instagramie, aby fani zadawali jej pytania. Jedno z nich dotyczyło tego, czy influencerka współpracuje z jakąś agencją, czy może posiada własnego menadżera. Ewa wyjaśniła, że od dłuższego czasu jej sprawami zawodowymi zajmuje się jedna osoba. Zawada wyznała również, że świetnie dogaduje się ze swoją menadżerką, z którą również prywatnie ma bardzo dobry kontakt. Mam menadżerkę, jedną i tą samą od półtora roku. Bardzo dobrze nam się współpracuje, nie mam żadnych zastrzeżeń, mamy świetny kontakt, tak prywatnie też. Jest takim moim aniołem stróżem, jeśli chodzi o wszystko, co robię w internecie. Cokolwiek się dzieje, zawsze mogę się zwrócić do niej o pomoc, powiedziała Ewa. Sylwester Wardęga doradził Ewie, aby odeszła z agencji. Okazuje się, że jednak nie zawsze tak było. Na początku kariery za sprawy zawodowe Ewy odpowiadała agencja. Dziewczyna wyznała, że była to dla niej dobra szkoła, ponieważ nie posiadała żadnego doświadczenia w branży i nie miała pojęcia, jak powinna wyglądać poprawnie poprowadzona współpraca z menadżerem. Właśnie wtedy mogła przekonać się na własnej skórze, na czym to wszystko polega. Byłam wtedy nowicjuszem, nie wiedziałam, jak powinna wyglądać taka współpraca. Teraz jakbym nie miała dostępu do maila czy faktur, to by było coś nie do przyjęcia. Wtedy to było normalne, wyznała Dobra Faza. Pośrednio wpływ na zmianę sytuacji Ewy miała rada, jaką otrzymała od Sylwestra Wardęgi. Z opowieści Zawady wynika, że znany youtuber doradził jej, aby zaczęła działać na własny rachunek i zakończyła współpracę z agencją. Sam pan Sylwester Wardęga, jak jeszcze rozmawialiśmy, doradzał mi, żebym właśnie odeszła z tej agencji, że influencer najlepiej jakby był niezależny. No i się posłuchałam, trochę mi to zajęło, ale naprawdę była to dobra decyzja, przyznała Ewa Zawada. Jak widać, rady Sylwestra Wardęgi mogą mieć całkiem pozytywne skutki. Kariera Ewy rozwija się w zawrotnym tempie. Na TikToku ma cztery i pięć dziesiątych miliona fanów, a na Instagramie obserwuje ją trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące osób. Dobra Faza może również pochwalić się kontraktami z dużymi markami.